No i co, w sumie znokautowałem go jednym uderzeniem, także może nie mam takiego nokautującego ciosu jak co po niektórzy, ale na pewno znokautować też potrafię.
To jest Boks jest sponsorowane przez miejsce przygotowań Tomasza Adamka, hotel Blue Mountain Resort oraz firmę Bilo Poland.
Z Łukaszem Wierzbickim tuż po wygranej nad Nikolą Vovkiem. E, musi być bardzo zadowolony. Tą walkę ja bym podzielił na takie trzy etapy. E, pierwszy totalna dominacja i, i, i pokaz boksu. Później był mały kryzys też związany z uderzeniami e, na dół. A no i w końcu knockout i wiktoria. To rozbijmy to na części pierwsze i, i właśnie powiedz mi o początku. Zaatakowałeś mocno, chyba większość osób się spodziewało, że to on będzie atakował ciebie, a to ty ruszyłeś gdzieś tam na niego i inicjowałeś te ataki. Taki był plan?
No, plan był nie stać przed nim, tylko gdzieś tam e, atakować go z różnych kątów, e, chodzić dużo na nogach, uderzać dużo lewą, e, prawą ręką. I się tego trzymałem, później trochę po tych ciosach na dół, może trochę zabrakło mi powietrza, ale też tak trochę po prostu odebrało mi to na chwilę ochoty po prostu tej walki, nie? Te uderzenia na dół. I no i tak, później wróciłem do siebie po, tam po dwóch rundach kryzysu. Zacząłem znowu boksować swoje, znowu przednią ręką, zachodzić go. No i trafiłem go tym yy, prawym sierpem, takim odczepnym w sumie, który wszedł na szczękę i go znokautowałem.
Wiele osób gdzieś tam mówiło, Łukasz Wierzbicki dobrze boksuje, ale nie ma ciosu. Chyba dzisiaj udowodniłeś, że, że jednak nie głaszczesz.
No kurde, trafiłem go tak yy, w punkt, yy, takim odczepnym w sumie ciosem. Yy, no i co, w sumie znokautowałem go jednym uderzeniem, także może nie mam takiego nokautującego ciosu jak co po niektórzy, ale na pewno znokautować też potrafię.
Czy był faktycznie taki silny, jak tam wiele osób się spodziewało, jak wiele osób go opisywało fizycznie i czy czułeś te jego ciosy?
Może nie był taki silny fizycznie, ale taki zdeterminowany, taki brudny boks trochę pokazał. Um, tego też się spodziewałem. Siły tak, silny, silniejszy na pewno był ode mnie fizycznie też i na pewno takim brudnym boksem miał dużo większe szanse na wygraną niż, niż takim technicznym boksowaniem, próbowaniem gdzieś tam technicznego boksu. Eee, no, w takim boksie na pewno nie miałby większych szans ze mną, dlatego no, boksował tak, robił to, co mógł, żeby wygrać.
Kiedy Mateusz Borek zaczął organizować te obozy w Blue Mountain, wcześniej w Osadzie Śnieżka, to były one jakby dostosowane pod Tomasza Adamka. Teraz mam wrażenie, że to ty jesteś takim e, numerem jeden tam, e, pod którego to jest wszystko dostosowane. Mam rację? I czy, czy ty w ogóle jakoś z trenerem się już e, zacząłeś dogrywać e, w coraz to lepszy sposób?
Znaczy ja tam <laughs> numerem jeden się nie czuję. Nie chcę mówić, że jestem numerem jeden. Jestem jeszcze... Teraz był z nami Patryk Szymański, był e, Damian Jonak. Mm, numerem jeden nie jestem, na pewno jestem gdzieś tam oprócz Tomka Adamka najdłużej w tym, w tym teamie, na tych kampach. E, No i tak, no i może naj, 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 najdłużej trenuję z, z Gasem ze wszystkich i no i też może gdzieś tam naj, najlepiej już się z nim znam i coraz więcej, coraz więcej się od niego uczę.
Ale wcześniej na tych, wcześniej na tych obozach był Tomasz Adamek, z którym raczej nie porobiłeś niczego. Teraz Damian Jonak i, i Szymański, to chyba coś tam z nimi posparowałeś też.
Z Patrykiem sparowałem. Kilka, kilka dobrych rund z, razem, razem stoczyliśmy. Właśnie Patryk tam idzie. Patryk, do zobaczenia!
I'm going back to blue to make some more wins for next week.
Przyjadę, przyjadę.
Good job.
Thanks, coach. Thanks for everything.
Got it.
Are you, are you going like, like right now?
I'm going right now.
Okay.
Hey, don't call me for at least a week because I had enough of your shit, okay?
I have enough of, of you too, coach. I'll see you on Monday. Gus Curren. Gus Curren. <laughs> Um, sparowałem z Patrykiem. Y, tutaj też na pewno Patryk dał mi trochę takiej odporności psychicznej, bo raz jak sparowaliśmy, jak mi... O! Wiem, dlaczego wytrzymałem te ciosy poniżej pasa. Znaczy Patryk nie wie poniżej pasa, ale raz jak mnie uderzył na dół w sparingu, to mnie kurde wątroba bolała bardziej jak po Sylwestrze, nie? <laughs> Nie no, żartuję. Sparowałem, mówię, dużo z Patrykiem Szymańskim, z Oskarem Kapczyńskim, to są duże, <coughs> dużo więksi zawodnicy ode mnie. Nie, na pewno dużo mi to dało.
Pozałatwiałeś tutaj trochę Polaków. Liczysz teraz na walki za granicą? Liczysz na jakieś wyjazdy, czy albo jakichś solidnych zawodników, którzy będą sprowadzani tutaj dla ciebie, żeby piąć się w rankingach? Czy masz jeszcze jakiegoś Polaka na celu?
Nie, raczej chcę gdzieś tam już iść wyżej.
Runowskiego.
Przemek Runowski? No Przemek ma teraz ciężką walkę, zobaczymy, jak mu tam pójdzie. No a później, nie wiem, no zobaczymy, zobaczymy, jak to tam się wszystko będzie układać. Z kim będę walczył, nie rozmawiałem jeszcze ani z Mateuszem Borkiem, ani z Mariuszem Grabowskim, także na razie jest mi ciężko powiedzieć.
Ten pas, który tutaj trzymasz, coś dla ciebie znaczy? Bo, bo często są te paski jakoś tam gdzieś tam powiedzmy wyśmiewane przez, przez ludzi.
Znaczy ludzie się śmieją z takich pasków, bo śmieją się ci, co nie wiedzą, ile, ile to kosztuje tak naprawdę, żeby, żeby coś takiego zdobyć i no i tak, no dla mnie to na pewno dużo znaczy przez to, że tak kiedyś tam rozmawialiśmy, że e, ja tak naprawdę miałem, e, nie miałem łatwej drogi, żeby się tutaj znaleźć. E, tak naprawdę teoretycznie patrząc, to nie miałem żadnych podstaw, żeby znaleźć się tutaj, gdzie jestem, bo ani nie miałem kariery amatorskiej, um, ani, ani nie miałem promotora, ani nie miałem tak naprawdę trenera od boksu <laughs> takiego stricte, dopiero tam od jakiegoś czasu. E, a jestem tutaj, gdzie jestem. Trenowałem z Smokiem Adamkiem na Florydzie. E, teraz jestem mistrzem Polski, już obroniłem ten tytuł kilka razy. Dla mnie to na pewno dużo znaczy.
No to dziękuję i gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Wszystkich fanów boksu zapraszamy na stronę To jest Boks oraz na stronę naszego sponsora Bilo Poland.